W dzisiejszym odcinku. Dobrze, no. Lucyna chce dostać awans. <laughs> Na razie tutaj, tak, dzisiaj masz, a dzisiaj masz pracę. Joj, trzeba wziąć wolne, szybko, jak tu się robi. Tu nie ma smartfonów w kieszeni, gdzie ten telefon? Hej, cześć. Ja jestem Radochna, a przed wami Simsy dwójka w wyzwaniu Przeżyj to sam. Mam przed sobą Lucynkę, która jest bardzo szczęśliwa, zadowolona. Jest nowy dzień. Nowy dzień do odkrywania Simsów, nowy dzień do życia. Tak. Lucyna ma... Ach, miałam sprawdzić, ile y, dni daje do tyłu eliksir życia. Dajcie mi chwilę, to zajmie chwilę, y, zaraz będę na bieżąco. Okej, już wszystko jasne. Przy złotej i platynowej o trzy dni odmładza. Przy zielonej lub czerwonej postarza. Kurczę. To, a to Jarosław idzie do pracy. Dlaczego ten pies cały czas gryzie nam ten kosz? Przecież już jest nauczony na maksa, żeby nie gryźć, no. Co on robi? Psie. No dobra, na razie nie wiem, co to chodzi. Jeszcze spróbuję przestawić ten gryzak. Dobra, teraz z każdej strony ma dostęp, także no, mam nadzieję, że będzie dobrze. Yy, Okej, tak będziesz karmić Jarkę. Yy, myślę, że możesz sobie pouczyć się, znaczy gotowania, pouczyć się, żeby mieć... Ach, no tak, przerwałam karmienie. Yy, poduczyć się trochę gotowania, żeby wybić jeszcze na wszelki wypadek trochę więcej tej, yy, tej aspiracji. A nie, ty chcesz logikę. Dobra, dobra, dobra. To logikę wbijemy. Tak. E, logikę wbijemy. No trudno. Będzie trochę zimno, no ale się ubierzesz ciepło w... Aha, ubierzesz się ciepło w płaszczyk przeciwdeszczowy, do sukieneczkę przed kolana i kalosze, które ci ledwo zasła... Mm, nie. Nie no, Lucyna, powiem ci, zacne ubranko jak na zimę. Mam nadzieję, że nie jest ci chłodno. Ach, te miny robione przy szachach. Pełne skupienie po prostu. Okej, i to tak wygląda. Jejku, ale odlot. Ten zegar jest taki zaśnieżony. Super to wygląda. Efekt wow. Takie sopelki tutaj, to jest takie... Przy tym minutniku czy coś tam przy zegarku. To jest takie ojejku. Normalnie małe rzeczy, a cieszą, nie? <laughs> Okej, Lucyna zdobyła punkt przy okazji do pracy, chociaż nie pójdzie do pracy prawdopodobnie, bo jutro bierze wolne, żeby się zajmować Jarką. No ale nadrobimy przynajmniej ze wszystkim innym. Dobra, jest platynowa. Łyknijmy, pierwszy łyk. E, to twój pierwszy łyk, Lucyna, także no. O i psa trzeba będzie wykąpać też, Jakuba. Jakubie? Kąpiel? <laughs> Okej, okay. Mniam, mniam, mniam.
Pij, pij do dna. Aha, teraz? Co to się... Podczas gry w piłkę na przykład Jarosław jest ostatnim obrońcą. Yy, nie no, wślizg. Zyskujesz nieco... Aha, szef lubi sport, więc nie ma za zły wyślizgu i powraca do gry. O, jak miło. Jarosław się wślizgnął przed szefa. Uroczo. Czuję się, jak wracają mi siły. Z pewnością moje życie wydłużyło się kilka cennych dni. A no właśnie, pięknie, pierwszy łyk za nami, pierwsza szklanka w sumie za nami. E, także już mamy... Jesteśmy młodsi w sumie od Jarosława. Jesteśmy, na, jesteśmy nawet... Nie, jesteśmy trochę starsi od Jarosława. O dzień, o dzień młodsi. Nie, o dzień starsi, tak. Starsza jesteś, Lucyna, dzień. No ale i tak dobrze, bo Jarosław, co ty robisz? A, jest ci tam. Cały czas przerywaj coś te karmienie. Jarosław, yy, no będzie się starzał swoim tempem niestety. W sumie mogę ci zaznaczyć, że jak dostaje awans, bo dasz mu, znaczy będziesz go tam yy, stres, stresował. Stresował psa będziesz komendami. Trzeba wykąpać Jakuba. Yy, wykąp Jakub. A potem posprzątaj te wszystkie butelki, bo to po prostu nie może tak być, no. Kubuś, do kąpieli! Zapraszam, będzie kąpanko z bonben, bon, bonbelkami? Co? <laughs> Bonbelki? Nawet są bąbelki, pięknie. Jaki grzeczny, ty w ogóle lubisz tego Kubusia? No lubisz go, no jesteście w sumie przyjaciółmi, ale go lubisz i on nie ucieka. Kuba nikogo nie lubi, tak. Kuba nikogo, ani, ani Jarosława, ani Lucyny nikogo nie lubi, po prostu Kuba jest niezależnym samotnikiem, psem, tak. Jak to wygląda z tymi... Hmm. O, o ferma, leniwy, taki właśnie przyjacielski średnio, średnio ten flejtuch. Flejtuch do tego się wala po kałużach i tak dalej. No nie. O, jeszcze wyskoczył z wanny. Jeszcze będzie kałużę robił. Tak, wiedziałam się ochlapie. Się ochlapie właśnie. Odchlapie, a wszystko inne pochlapie. Super. Dobra, e, Lucynda. Em, korzystaj sobie i myślę, że mogłabyś porobić florystyczne rzeczy. No czemu by nie? Ostatnio dobrze. Ach, właśnie. Zrobiłam taką jedną rzecz, bo tutaj y, miałam dokończyć niby wolniejsze spadanie energii, ale wolałam dać zupę, bo oni obydwoje mają katar. Jeszcze Lucyna była na dworzu. Y, o, i niech... A, dobra, dokończ bukiet. Pyk, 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 pięknie. I ten, i zrób ten, zupkę, żeby było dobrze. Sprzedaj za czterdzieści. Żeby było smacznie, zdrowo, jak u mamy, jak u babci. <laughs> Żeby wyzdrowieli, bo ta zupa leczy z wszystkich chorób, to jest super. W sensie wszystkich, nie wiem czy wszystkich, ale chyba z tych takich zimowo-chorobowych chorób tak, na pewno.
O, przyjechał Jarosław. Awans, awans, awans. Czego ty nie masz awansu? Pewnie nie masz jakiegoś czegoś. Nie no, masz wszystko. A, przyjaciela ci Jarosław brakuje. Ty nikogo nie znasz. Nie jesteś fejmem. Mm, jednego przyjaciela mu jednego brakuje. Czekaj, jakie ty masz... Aha. O, proszę bardzo. Nie wiem, czy to dobrze, ale... Tak! Teraz jutro dostanie awans, bo to daje, że jednego przyjaciela mniej, tak? Dobrze pamiętam? Tak. Mogę mu to wcześniej zrobić, to już by dostał awans. No trudno. A ty, Jar- Jarosław, <laughs> Jakubie, o której do pracy? Dzisiaj o dziewiętnastej. Może zdążymy cię jeszcze poduczyć e, komendy. Jarosław znaczy się. Y, waruj. Czy zapominam. Podrap po brzuchu. E, ucz komendy. Waruj. Gizi, gizi. Jakub ma godzinę, to nie wiem, czy zdążyć, no ale może. Zawsze można spróbować, przynajmniej trochę więcej będzie. Czy ty się czujesz lepsze? Czuję się, jak powraca mnie do... Bardzo dobrze. Lucynka. Szybko wzywa pielucha! Pielucha wzywa. Ten, ten, ale śpi. No dobra, można prosić ją zostawmy. Schowaj do lodówki, to sobie później zje Jarosław. Kurde, co to jest z nimi? Ja im mówiłam, nie dokończą czynności, tylko cały czas coś tam nowego i się zajmują. Dobra, może weź ją na ręce w sumie, nie, bo zaraz tak się obudzi, także whatever. Ej, czy ktoś zauważy, że tu jest murowana ściana? Tu jest ładne, wy, e, wymalowane ściany, proszę bardzo, elegancko niebieski. Tak trochę krzywo widać, że tapet, znaczy ta tapeta, tylko że ta y, taśma malarska coś nie pykło. Dobra, już zostaw psa, bo on idzie do pracy. U, Jarka ma jutro urodziny, fantastycznie. Pieluszkę. Spokojnie, Jarunia. Jareczka. Dobrze, ona jest, a już się dobrze czuje, no i fantastycznie. A jednak jest ta pielucha, nie wiem, czy to tylko, tylko Jarosław miał jakąś taką, że nie, nie mógł, nie, nie pojawiła się ta pielucha wtedy, nie wiem, o co chodziło. Um, dobrze, o, poznaj tą panią. Co, dobra, nakarm dzieciaczka, zaraz kogoś... Co ty? Weź, nie zarażaj. Nie zarażaj żony. A to nie, ona ma. Ona ma. Nakarmiłaś? Nakarmiłaś dziecko? Nie, no nakarmiłaś pewnie, bo ten... Bo nie ma butelki na ziemi, of course. E, Jarosław, kurde, już wszyscy poszli do domu, no. Nie mamy komputera, tak żeby ci, nie wiem, ewentualnie znaleźć przyjaciela, ale w sumie nie musisz, kurczę, ja się na tego przyjaciela zawzięłam, on przecież nie musi. Przynajmniej na razie.
No już nie płacz, Jara. Jareczka. Dobra, e, tutaj. Nie, nie karm, nie karm, nie karm. Wyrzuć. Um, sprzedaj w sumie. Pyk, pyk. Czemu idziesz spać? Nie, nie, nie. Robimy. Produkcja masowa, stokrotki. Jakie ty miałaś ostatnio stokrotki? A, białe. Białe, białe, dobra. Białe, białe. Kurde. Jeszcze raz. One more time. Może białe i niebieski ten, yy, podstawka niebieska. Pięknie. Telefon. Jarosław, to nie do ciebie. Wiedziałam, twój najlepszy friendzone. <laughs> Friendzone. Przyjaciel Edek Szydło. Panie Edku? Panie Edku, w sumie, bo jesteśmy już na ty, bo jesteśmy najlepszymi przyjaciółmi. Ta. Właśnie Jarosław musi sobie zjeść chyba zupę, bo strasznie źle się... To się szybko mu spadają potrzeby, bo jest chory. Że niech sobie zje tą małą porcję pojedynczą, którą mu Lucyna e, podała, ale on nie był głodny wtedy. Znowu telefon. Co ci przyjaciele? No odbierz, bądź... Okej. Jarosław ma... Jarosław, no... Nie, Lucyna nie podchodzi do tego. Pewnie jest ta od, od... Nie wiem od czego, ona jest chyba od jakiegoś hobby. Nie wiem, nie, chyba nie, może nie. No w każdym razie Jarosław ma katar, przecież ej! Wypijaj zupkę i zaraz od razu zachorowałeś. Ach, Jarosław, trochę tak powiem ci nie okej. Dobra, idź spać, bo ty rzeczywiście jesteś spadnięta. A jeszcze sprzedam twoje bukieciki. Okej, oni wszyscy, we dw- wszyscy, no prawie wszyscy, bo Jarka nie śpi. Oni śpią we dwójkę, także widzimy się rano. O, wrócił z wojaży Jakub. Dobrze. Śpij, bo ty jesteś zmęczony. W sumie no, najbardziej zmęczony. Ty śpij, śpij. Czy będziesz gryzł kosz znowu? Nie, przeciągniesz się i śpisz. O, przyszedł do domu, ciepłego domku, żeby pójść spać. Ojoj. No tak, nie, nie chcę spać w śniegu. To zrozumiałe. Okej, Jarka drze buziaczka. Zmień pieluchy. W sumie Jarosław zmieni. Ty... O, nie ruszaj się. Ty wiesz co, zostaw. Korzystaj się wykąp. W sumie poranek nadszedł trochę za szybko, <laughs> bo jest czwarta trzydzieści. No ale cóż, dzieciaczki... A ten się zaraz zacharcha, no. Jarosław. Go, go. Bo młoda płacze. Jak się, kurczę... No miałeś pieluchę zmienić. Ej, co on? Kurczę, magiczne ręce. Już, już jest po, po pieluszkowaniu. Gdzie ta pielucha niby jest? O co tu chodzi? On w kieszeni je wkłada? Ej, może rzeczywiście ma w plecaku te pieluchy? Nie. Dlaczego nowy ty? A bo ma jakieś takie chyba...
Nie, co on ma? Podstawowe... Nie, no ma. Wytrwały pracownik, blondyn i techniczny. No to niestety będzie odrzucało... E, może ta Lucyna będzie go odrzucała w przyszłości, bo ona ma zamiar być przychodowym pracownikiem. Dobra. E, to ty sobie tam ogarnij. Wiesz co? Nie, nie jesteś głodny. Zjadłbyś jeszcze jedną zupę, no ale dobrze, niech będzie. Jakubek niech się tam wyśpi trochę. O, patrzcie, jak taki uczynny Jarosław. Sam z siebie, ja nawet nie kazałam mu myć tego. Ale możesz umyć w sumie. W sumie, czemu nie? Wynieś śmieci. Kurczę, Jarosław sprząta. Cóż za kochany mąż. Mąż, ojciec, najlepszy. Tu jeszcze trzeba wyrwać jakieś chwasty, może gazetę trzeba wyrzucić. Na razie nic. O, w końcu się wyleczył Jarosław. W sensie sam, sam się wyleczył, bo zjadł zupę, po czym no. Mhm. Po czym znowu zachorował. Tak, typowy Jarosław. Ach, Jarek, Jarek. Okej, Lucyna się w miarę czuje, to niech jeszcze robi bukiety. Piękne bukiety. Tym razem może takie zielone. Jarosław, czytasz nieaktualną gazetę. Coś to tutaj jest, zobacz. Czytasz nieaktualną. Dużo z niej samolocik i... Rzeczywiście czyta. Z jednej strony była aktualna, znaczy w sensie taka biała, a z drugiej taka jeszcze zużyta. To jest śmieszne, te animacje. Czy animacja? O, teraz proszę bardzo. A teraz już jest znowu biała. Te gazety takie stare się robią takie, jakby były mokre i w ogóle brud na nich obrastał. To jest <laughs> ciekawe w ogóle. Okej. Okay. Normalnie duże dziecko. O, zepsułeś! Zresztą sam się zepsuł, no. Nie oszukujmy się. Dobra, jak tam Jakub? Można by go obudzić. Aha, dobra, nie, no nakarm, nakarm ją. Niunia ważniejsza. Okej, leć do pracy. Teraz powinieneś dostać awans chyba na sto procent nawet. Co ja, co te motyle, to ja nie wiem. Znowu motyle. Śnieg. Lubią zimową pogodę. Hehe. Urok zimowej pogody. No, pojechał do pracy, spełniło mu się pragnienie. Wow. Ojej, no tak, przecież rachunki są, kurczę. Jarka. Jarka, Boże, Jarka. Nie. Stara Jarka, w sensie. No tak, bo jest, to jest młoda, to jest stara. Lucynka. Dawaj, weź pocztę, weź rachuneczki.
O, Jakub jaki grzeczny, nawet nie połknął tego yy, listonosza. Uroczo. Ojejku, jesteś w złym humorze, Lucynka. Trzeba je doprowadzić do ładu i składu trochę. Okej. Gdzie te rachunki? Jejku. Dobrze, no. Lucyna chce dostać awans. <laughs> Na razie tutaj, tak, dzisiaj masz... A, dzisiaj masz pracę. Oj, trzeba wziąć wolne, szybko, jak tu się robi. Tu nie ma smartfonów w kieszeni, gdzie ten telefon? Dobra. Eee, a nie, chyba jej samej odejmie ten urlop. Chyba tak, ona jest, tak, chyba tak, z automatu, no dobrze. Tak mam nadzieję, właśnie a propos pracy, <laughs> za godzinę zaczyna pracę. Na którym ty się jesteś etapie? To chyba jest pierwszy czy drugi? Nie no, chyba nie pierwszy, chyba trzeci albo drugi. Trochę w plecy, no ale cóż. Nie, nie idziesz do pracy. Nope. Nope. Ale trąbią na ciebie. Nie dawaj się tak otrąbiać. Otrąbiać. Jejku, przez chwilę myślałam, że to Jakub, a to Remus. Prawie jak bliź- bliźniacy, tylko że ten się błyszczy. <laughs> A nasz Jakub tak się nie błyszczy. <laughs> O, proszę. Jarosław dostał awans, a y, Lucyna i Jarka są najlepszymi przyjaciółmi. Okej, kelner, kelnerka, no cóż. Awans. Urocza. Nie potrzebujesz znajomych, ale możesz się z Leokadią rybą, rybą przywitać. O, nie wiem, czy to jest dobry pomysł na ciebie, jakby tak... Y, porząda? Porząd... To już idzie do domu? Serdeczny uścisk. Już się zaczyna, dobra, idziesz stąd. Ty ją przywitałeś tylko po to, żeby być nią przyjacielem w przyszłości. Dobra, e, włóż ją, tu posprzątaj. Korzystaj. Wykąp się. Jarka ma dzisiaj urodziny? Chyba tak, chyba tak. A Jakub nie jest nauczony znowu. O nie, szybko. E, o, pochwal za unikanie gryzienia. W końcu się nauczył i komenda waruj. O nie, dziecko ma na rękach. Dobra. Znowu nie ten, znowu nie zdąży, bo dziecko. Dzieciaczek. Dobra, no idź, nakarm ją. Czemu jej nie nakarmiłeś? Karm... Nie deser. Butelką. Pyk. Jakub do pracy, pięknie. Wzorowy pracownik. Dobra, a nie się wykąpałaś, to skorzystaj. I możesz iść spać w sumie. To, a nie, no się nie, nie karmią, bo ta butelka jest stara, także na pewno jej nie karmił. To jakiś... Alia? Pierwszy raz widzę takiego... Yy, o takiej nazwy. Słyszałam, że to jakieś tam bańki, nie bańki, czy jakieś inne. Ale Alia pierwszy raz widzę takiego wygenerowanego wilka, żeby miał tak na imię. Jeszcze taki ładny, bielutki, uroczy. Dobra, włóż do końca. Mm. Ona powinna urosnąć, tylko to nie jest takie proste jak... Yy... Tylko czy to tort potrzebny jest do tego?
W sumie nie wiem. Ale ktoś urośnie Jarkę? Jarka chce być duża. Halo? Ktoś urośnie Jarkę? Może ty, Jarosław? Nie. Tak, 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 już. Nie, tylko ją utulał. Hmm. Dobra, zjedz sobie coś. Czekam, aż Jarka urośnie. No super. Kurczę, ta dziewczyna się za zagrała i cały... Się możesz z domu wejść, w sensie są naleśniki, możesz zjeść. Lokat jak chcesz, możesz zjeść, w sensie spoko. Nie musisz siedzieć na dworzu i grać w szachy. W sumie. O, idzie. W sumie Jarosław przerwał naleśnika, żeby swoją córkę powiększyć, postarzyć w sumie. Łupu, łupu. No, czekamy. Tak, Jarosław. Jarosław. O, Lucyna wykorzystuje urlop, no dzięki, a ja, ale urodzinki coś. Okej. Okay. Jak ona ma ładną sukieneczkę. Fajnie. O, udało się, udało się, udało się. Aż się matka obudziła. Jarka właśnie wyrasta z niemowlęcia i staje się małym dzieckiem. W końcu można tobą sterować, Jarka. Jaką ty masz twarz? Pokaż mi swą twarz. Twoja twarz brzmi znajomo. Chyba taki Jarosław. Mi się wydaje, że to jest synuś, synuś, yy, <laughs> córunia tatusia. Chociaż włosy ma po tej, nie? Ale twarz chyba ma taką... Mm, oczy na pewno Jarosławowe, bo my mamy... Jakie masz oczy? No, szare chyba, tak? Nie, też brązowe, to ja nie wiem w sumie. Oni mają tak podobną, w miarę podobną karnację. W ogóle widzę, że tutaj znowu nie, nie domalowałam. Nie wiem, może nie starczyło kasy czy coś. Okej, dobrze. Eee, tym miłym, jakże fajnym akcentem będę kończyć odcinek. Eee, Jarka jest już duża. W następnym odcinku, a właśnie, trzeba będzie jej kupić wszystkie sprzęty potrzebne. Ja to zrobię poza pewnie nagraniem przed następnym odcinkiem. Także ja kończę i trzymajcie się, cześć i czołem do następnego odcinka i pa pa! Cześć! Pa!